Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza na nadchodzący tydzień, który to będzie tygodniem przełomu starego nowego roku, więc różne ciekawe refleksje pojawiają się na pewno u nas i zastanawiamy się nad tym, co nas czeka, jaki rok będzie, jak się ten kończy rok, jak się zaczyna nowy. Więc bardzo ciekawy czas, bardzo ważny, bardzo istotny dla naszych potrzeb, emocji, pragnień, tematów ważnych, życiowych, wyzwań, przed którymi stoimy. Jestem na Cyprze, gdzie lubię spędzać nowy rok. Tutaj się narodziła Wenus, właśnie na Cyprze. Więc jest to fajne miejsce do tego, żeby mówić o przyjemnych rzeczach, nie tylko złych, bo złych rzeczy i strasznych nie brakuje nam. Dużo rzeczy jest, że tak powiem, niedobrych na świecie się dzieje, czy jakichś straszących, ale my próbujemy tutaj, prawda, pewne rzeczy wyjaśniać, upraszczać i trochę zdejmować tego ciężaru lęku, niepokoju, strachu, którego no, nie brakuje nam w życiu, mówiąc najogólniej. Bardzo dużo tych lękowych emocji jest, nawet za dużo. Więc co nas ciekawego czeka w tym tygodniu? W poniedziałek, ostatnie godziny starego roku. To też bardzo ciekawe, że w ostatnich godzinach starego roku nów księżyca w znaku Koziorożca. Nów jest z reguły dobrą okazją, żeby właśnie coś rozpoczynać, uruchamiać, zaczynać, bo to jest dobra okazja do tego, żeby się uporządkować też coś. No jeżeli wam się nie udało zrobić jakichś takich dobrych porządków na koniec, przed świętami, w święta, z różnych powodów, to teraz dobra okazja. Oczywiście nie chodzi tylko o takie sprzątanie, wiecie, no wiadomo, że właśnie garaż, jakiś tam w piwnicę, strych warto posprzątać, ale też i we własnej głowie, we własnym umyśle zdjąć ciężary z pleców. A koziorożec, znak, którego tutaj właśnie, który symbolizuje nów, no jest kojarzony w astrologii właśnie przede wszystkim z ciężarami, z ograniczeniami, z dużymi, trudnymi rzeczami, z takimi rzeczami, które są obciążające, które powodują, że czujemy pewną presję, pewne trudności, pewne przeciążenia. To jest właśnie koziorożca jakby funkcja. Trudy, zmagania, zadania, role, funkcje ważne. No i dlatego warto trochę tak się wyluzować, że się tak wyrażę. Właśnie trochę tak prowokacyjnie, ze względu na to, że ten koziorożec jest taki twardy, surowy, to żeby dać sobie trochę tego luzu i przestrzeni. No a przy okazji też podjąć decyzję. To jest bardzo dobry przecież moment. Zamknąć stare rzeczy, uruchomić nowe. No tak jak z nowym. Po prostu nów to jest fantastyczna szansa, żeby takie procesy przyniosły efekty, przyniosły pomyślność, przyniosły konkrety.
Potem mamy trochę przerwy w nowym roku już w piątek. Kolejne ważne zdarzenia. Wenus wkracza w znak ryb. W tradycji astrologii przyjęło się, że Wenus w znaku ryb jest w tak zwanym wyniesieniu, egzaltacji, czyli to jest znak szczęśliwy, pomyślny dla tej planety, dla Wenus, dlatego że Wenus kojarzymy z miłością, kojarzymy z przyjemnością, zabawą, lekkością, radością, czyli z czymś takim fajnym, co z reguły gdzieś tam związane jest z taką dobrocią, ciepłem, bezpieczeństwem, pokojem. No a ryby jako znak tego miłości bezwarunkowej, pacyfizmu, pogody ducha, pomyślności, optymizmu, takiego pogodzenia się, uzdrawiania. Z tym najczęściej kojarzymy właśnie ryby w tym właśnie znaku, który kiedyś był rządzony przez Jowisza, bo kiedyś rybami rządził Jowisz, czyli dwie beneficzne planety, Wenus i Jowisz, się ku sobie mają dobrze. Czyli tak zatem Wenus w rybach jest w szczęśliwej pozycji i to będzie miało pozytywny wpływ na nasze emocje, potrzeby psychiczne, które są bardzo mocno poszarpane tymi różnymi lękowymi informacjami, wojnami, katastrofami, którymi ciągle o nich słyszymy. Więc trochę optymizmu nam nie zaszkodzi. Ale no właśnie, trochę słodko-gorzko jest, ponieważ w tym samym dniu, już w nowym roku, drugi raz w ostatnich tygodniach ma miejsce opozycja Marsa z Plutonem. Miało to zdarzenie miejsce właśnie w grudniu i bardzo przyniosło nieprzyjemne konsekwencje, agresywne, bardzo twarde. W końcu Pluton to wyższa oktawa Marsa, czyli te dwie planety, mając się ku sobie w opozycji, wchodzą w pewną konfrontacyjną relację, bardzo ostrą, twardą, napięciową, agresywną. I to nic dobrego nie zapowiada, dlatego że przynosi konfrontację, przynosi napięcie, przynosi różne sytuacje, które nie są dla świata najlepsze, ale my tutaj rozmawiamy o tych naszych sprawach i na pewno może to pobudzić bardzo silnie pewne procesy psychiczne, stres, niepokój, lęki, zmęczenie, wyczerpanie i obciążenia bardzo mocne, psychofizyczne, psychosomatyczne dla tych wszystkich, którzy mogą w nowy rok wejść z takimi trudnymi tematami. No ich pewnie nie unikniemy. No jeszcze czeka nas kiedyś trzecie przejście tegoż Marsa do Plutona, ale to jeszcze nie szybko. Więc taki słodko-gorzki charakter ma ten moment, ten dzień, gdzie i mamy coś fajnego i coś trudniejszego również. I w sobotę Słońce w sekstylu do Saturna. Aspekt harmonijny, chociaż Saturna nie kojarzymy specjalnie przyjemnie. Wiemy, że Saturn jest planetą maleficzną, ciężką, trudną. Często reprezentuje różnego rodzaju kryzysy, ograniczenia, problemy, zmagania, wysiłek, ciężary. Ale z drugiej strony Saturn też przecież może działać pozytywnie, harmonijnie. Daje wytrwałość, odpowiedzialność, dyscyplinę, ład, porządek, reguły. Bardzo takie zdrowe zasady też z Saturnem możemy kojarzyć. Czyli wszystkie takie procesy, które są bardzo pozytywne z punktu widzenia rozwojowego, duchowego, z punktu widzenia też i działań, i odpowiedzialności, pracy, i zarabiania, i interesów. Więc to jest oczywiście też planeta, która ma swoje pozytywne skutki i tutaj na pewno niewątpliwie takowych doświadczymy. Czyli będzie takie kojenie trochę tych wszystkich, którzy mają poczucie przeciążenia, czy zbyt dużej ilości stresu, wyzwań, pracy, nadmiaru zadań i to będzie miało pozytywny wpływ, pozytywny charakter dla Was i dla nas wszystkich w ogóle <laughs> będzie miało charakter. Mówiąc najogólniej, będzie to dobre dla podejmowanych działań i decyzji w nowym roku. W końcu to jest dobry czas na te właśnie zobowiązania różne, które podejmujemy. Potem ich nie przestrzegamy, prawda, jak to często <laughs> jest, że mówimy, co tu będziemy robić, będziemy trenować, będziemy się uczyć, zrzucimy wagę, prawda, coś tam. No a potem proza życia i rzeczywistość pozbawia nas tych wszystkich tych uniesień. No ale okej, no trzeba czasem jednak, to też jest dobre, podejmowanie tych zobowiązań, no też to pomaga. Okej, więc wchodzimy w nowy rok, no, z pewnym umiarkowanym optymizmem, tak to powiedziałbym. Można cały czas kupować horoskop na 2025, niebieską książeczkę i astrokalendarium na rok 2025. Tylko że wszystko, co ma materialny charakter, właśnie książki, horoskopy te w wersji papierowej wysyłamy dopiero po 13 stycznia, bo jest przerwa świąteczna w magazynie. Natomiast wszystkie elektroniczne zakupy, czyli astrokalendarium i horoskopy, na bieżąco sprzedajemy, będziecie przy zakupie dostawać natychmiast, także tu nie będzie problemów. Wszystkie te zaległości, które są, nadrobimy właśnie po 13 stycznia. Ci, których interesuje przyszłość nadchodzącego roku, właśnie 2025, już właściwie jedną nogą jesteśmy w tym 2025. Zapraszam na 15 stycznia. W Polskim Towarzystwo Astrologiczne jak co roku organizuje wykład na temat nadchodzącego roku pod nazwą Uwaga, nadjeżdża walec! Horoskop ery Trumpa 2025. Co nas ciekawego czeka w tym właśnie 2025. O tym będę mówił na tym wykładzie. Zapraszam serdecznie. Wstęp wolny. Znaczy musicie tylko link zalogować się do aplikacji, która tam jest i link znajdziecie na profilu Polskiego Towarzystwa Astrologicznego. Nie ma wątpliwości. Na pewno znajdziecie. Widzicie tutaj, taki jest mruczy. Tak, widzicie go tutaj? O, tu jest dużo kotów na Cyprze. Tak? Zobacz do kamery. Będziesz w Polsce będziesz widoczny, a nie tylko. Dużo jest kotów na Cyprze, bardzo. Także one tutaj czekają na turystów. Więc jak chcecie się dowiedzieć coś na ten temat, zapraszam właśnie w 15 stycznia. I ostatnie chwile na zarejestrowanie się na warsztat astrologiczny, astrologiczna mapa marzeń, który będzie mieć miejsce w 23-26 stycznia. Jak pracować z wymiarem twórczym, kreatywnym swojego horoskopu, zasoby, ukryte zasoby, potencjały. Zapraszam serdecznie. Za chwilę zamykamy rejestrację. Dziękuję serdecznie. Zapraszam w sobotę na astrologiczny komentarz tygodnia i za tydzień astrologiczny raport na kolejny tydzień już noworoczny.